Cześć, witam Was wszystkich w kolejnej odsłonie frontendówki. Poprzedni tydzień był wyjątkowo spokojny, a co za tym idzie, dzisiejszy przegląd powinien pójść nam bardzo sprawnie. Pamiętajcie, że dzisiejszy odcinek pojawi się również w wersji tekstowej na moim blogu, którego adres widzicie teraz na ekranie. Jeżeli chcecie dowiadywać się o frontendowych ciekawostkach częściej niż raz w tygodniu podczas oglądania frontendówki, to zapraszam również do śledzenia mojego profilu na Facebooku. Klasycznie już przegląd zaczniemy od Release Radaru, czyli szybkiego przeglądu nowych wersji frameworków i bibliotek. Takim najciekawszym releasem poprzedniego tygodnia moim zdaniem był nowy Axios, okraszony numerkiem zero kropka dwadzieścia pięć. Całkiem sporo zmian i kilka breaking changes sugerują, żeby do podbicia tej paczki podejść do, dość ostrożnie. Co uważniejsi słuchacze frontendówki pamiętają na pewno, jakie problemy wywołał ostatni release tej biblioteki. Wersja zero dwadzieścia cztery jest w sumie tylko wycofaniem zmian wprowadzonych w wersji zero dwadzieścia trzy, więc dobrze sobie wszystko posprawdzajcie po migracji. Pozostałe releasy należą do grona tych normalnych. Nawet majorowy release biblioteki React Markdown nie wygląda na jakiś bardzo inwazyjny. Paczkę Z X oznaczyłem tutaj gwiazdką tylko dla przypomnienia, że to właśnie ta biblioteka z ekosystemu JavaScriptu otrzymała w poprzednim roku najwięcej nowych gwiazdek na GitHubie. Link do tego zestawienia prezentowałem w poprzednim tygodniu. W dalszym ciągu czekamy na nową wersję React Query oraz Electrona, a do listy oczekujących w tym tygodniu dołączyła jeszcze biblioteka Tricks, czyli całkiem popularny edytor tekstowy. Gdy tylko któraś z widocznych tutaj paczek wejdzie na produkcję, na pewno powiem o tym w kolejnych odcinkach. Releasy mamy już za sobą, rzućmy teraz okiem na newsy i ciekawostki ze świata frontendu. Przypomnienie tego, co mówiłem tydzień temu, w środę i czwartek będziemy mieli okazję wziąć udział w darmowej, online'owej konferencji The Jam Dev. Od release'u Vue w wersji trzeciej minęło już sporo czasu, ale w dalszym ciągu to wersja druga jest domyślną paczką, która zainstaluje nam się podczas uruchomienia komendy typu yarn add vue. Od siódmego lutego sytuacja nieco się zmieni i to wersja trzecia będzie serwowana jako ta domyślna. Jeżeli jeszcze w dalszym ciągu nie zmigrowaliście się do trójki, to pamiętajcie o odpowiednich zmianach zarówno w waszych package JSONach, jak i script tagach. dwudziestego piątego stycznia będzie czekała na nas kolejna konferencja i tym razem będzie ona poświęcona tematowi Headless C M S. Tematycznie jest ona całkiem spójna z odbywającym się w tym samym dniu JamDevem, więc miłośnicy Jamstacka na pewno nie mogą narzekać w tym tygodniu na nudę. Mamy początek roku i ostatnio możemy zauważyć modę na tworzenie ankiet podsumowujących w różnych gałęziach I T. W poprzednim tygodniu natknąłem się na nową ankietę o nazwie Developer Nation Survey. Jeszcze jej nie wypełniałem, więc nic więcej niestety na chwilę obecną nie mogę Wam o niej powiedzieć, ale na pewno zrobię to w tym tygodniu i z ciekawością będę oczekiwał na wyniki. W tym miejscu przypomnę również o tym, że ankieta State of JavaScript obecnie również jest aktywna.
Wracając w nasze rejony, tutaj dwudziestego siódmego stycznia możemy wziąć udział w ciekawie zapowiadającym się meetupie o tym, jak budować aplikacje internetowe z nutką A I w chmurze. Brzmi interesująco i mam nadzieję, że uda mi się wygospodarować trochę czasu na to, żeby wziąć w nim udział. Spotkanie odbędzie się online. Na koniec jeszcze rzut oka na kilka ciekawych artykułów, które zostały napisane w poprzednim tygodniu i wydały mi się na tyle interesujące, że warto jest się nimi z Wami podzielić. Jeżeli jakiś tytuł przyciągnął Waszą uwagę, to linki do wszystkich materiałów znajdziecie w opisie pod filmem. Na koniec czeka na nas Toolbox, czyli kilka ciekawych narzędzi, które mimo iż nie są frameworkami lub bibliotekami, to mogą pomóc nam w naszej codziennej pracy. W tym tygodniu zaczniemy od Dev Toys, czyli aplikacji, którą możemy sobie zainstalować na Windowsie i korzystać z dostępnych tam narzędzi. Narzędzia te, jak opis może nam sugerować, są głównie przeznaczone dla deweloperów i składają się na nie na przykład różne konwertery i generatory. Polecam rzucić okiem na pełną listę funkcjonalności, może znajdziecie tam coś, co googlujecie niemal codziennie i lepiej byłoby mieć to zawsze pod ręką. Drugim narzędziem będzie Web Page Test. Narzędzie to zostało użyte podczas porównywania Remaxa z Next kropka J S. Link do tego porównania udostępniłem kilka dni temu na facebookowym profilu i trochę nim się pobawiłem, zrobiłem kilka testów i działa naprawdę bardzo fajnie. Myślę, że warto trzymać go zapisanego gdzieś w zakładkach. A jeżeli wasze zakładki wyglądają już jak nieskończone listy elementów typu przyda się, to wszystkie omawiane narzędzia z sekcji Toolbox możecie znaleźć na moim blogu w jednym zbiorczym poście, do którego adres widoczny jest teraz na ekranie. To by było tyle na dzisiaj. Tak jak wspominałem na samym początku, ubiegły tydzień był dość spokojny i niezbyt owocny, jeżeli chodzi o frontendowe nowości. Miejmy nadzieję, że ten nadchodzący będzie bardziej udany i doczekamy się czegoś bardziej ekscytującego, ale niech nie będzie to już kolejna popsuta biblioteka open source. Do usłyszenia już za tydzień.